Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami Izabela Dab, czyli Craft Iza. Zapraszam Was dziś na ostatni film o planowaniu, z planowaniem, dla planowania. I będzie to takie swoiste rodzaju podsumowanie, ale też wstęp, jeśli chodzi wstęp dla osób, które chciałyby zacząć planować, a podsumowanie dla osób, które planują na co dzień, mają różne przydasie, a chciałyby zobaczyć, jakich przydasi używają inne osoby, czyli na przykład ja, i chciałyby się ze swoimi przydasiami podzielić w komentarzach do tego filmu, czego Wy używacie, co Wam się sprawdza, a czego nie ma u mnie na przykład, albo co jest u mnie i Wy też wykorzystujecie i też Wam to dobrze działa. Dobrze, no to zacznijmy od takich rzeczy, które absolutnie nie są przeznaczone stricte do planowania i bez nich życie absolutnie planistycznie może być, może się odbywać. To jest ta kosmetyczka. Ta kosmetyczka to jest mój niedawny zakup. Akurat kupiłam sobie z kawą i książkami, a nie z planowaniem, ale to jest kosmetyczka, którą ja używam do przewożenia tych oto wszystkich tutaj cudnych rzeczy, łącznie z dodatkowymi wkładami do Travelersa, które się tutaj idealnie mieszczą, do podróży. To jest moja kosmetyczka, którą ja wykorzystuję, jak gdzieś jadę i zabieram ze sobą swoje przydasie piśmiennicze. No to absolutnie, absolutnie to jest coś, co bardzo lubię. Następną rzeczą, którą bardzo lubię i która mi się sprawdza przy planowaniu, a której nie wykorzystywałam dostatecznie mocno w 2024 roku, to są te kalendarze. Kalendarze z miesiącami, tak? Tu kalendarze od dni, w których się zaczyna miesiąc, plus nazwy dni tygodnia. No i tych kalendarzy jest tu oczywiście 7, tak jak 7 dni. 7 dni tygodnia. No i oczywiście zgubiłam, to jest angielska wersja napisów i zgubiłam oczywiście tutaj ten stempel, raz go tylko użyłam i odłożyłam niby na matę i już nigdy w życiu go nie znalazłam. To jest stemple, które się zaczynają od poniedziałku, czyli tydzień zaczyna się od poniedziałku, a nie od niedzieli, no bo wiemy, że w Stanach, w tych krajach angielskojęzycznych, tam tydzień zaczyna się od niedzieli, a nie od poniedziałku, u nas od poniedziałku, nie?
Teraz jeśli chodzi o rzeczy, które też nie są jakby bardzo konieczne przy planowaniu, ale są bardzo przydatne. To jest, proszę Państwa, klips, trzymak. Ja go używam bardzo często w bardzo wielu miejscach, szczególnie wtedy, kiedy mi się coś nie rozkłada tak zupełnie, zupełnie na płasko, nie? No to ja sobie tutaj na przykład przytrzymuję tą stronę i już jest, tu mi się ta kartka już nie rusza, ja mam nadzieję, że Wy to ciągle widzicie. Ta kartka mi się już tutaj nie rusza, jest, można to sobie przesunąć, ale jest już, wiecie, sztywno i już wszystko gra. Ja oczywiście jak zapisuję coś, a jestem w domu, a tutaj w tym notesie akurat coś zapisuję, to ja sobie wyciągam ten cały wkład i wtedy mam w ogóle na płasko, nie? A jeśli no jestem gdzieś w podróży, no to wtedy już nie wyciągam, tylko trzymam tutaj w tej okładce, ale wtedy sobie przytrzymuję tym klipsem. No i kolejna rzecz, która przydaje się, ale no nie jest konieczna, to są nożyczki, tak? Nożyczki, ja używam tych naklejek na taśmach przezroczystych, więc czasami po prostu sobie je, nie czasami, tylko jak ich używam, no to zawsze, kiedy ich używam, docinam sobie po prostu tą, wiecie, kształt tej wycinanki i wtedy łatwiej jest to przykleić. Bardzo w moim planowaniu sprawdza się linijka i ołówek. Bardzo. Ja bardzo często najpierw rysuję sobie tam te kratki, kreski ołówkiem, a dopiero potem markerem czy długopisem, czy piórem. No bardzo często używam ołówka i linijki. Linijki to już w ogóle bardzo często, więc no jakby bardzo mi się to przydaje. Tu jeszcze patrzę na moje tutaj te wszystkie, wiecie, cały zestaw tych rzeczy takich, wiecie, piśmienniczych i ciągle coś tutaj jeszcze dobieram i wyciągam, bo zapomniałam wyjąć. Jeśli chodzi o pisanie, no to absolutnie game changerami dla mnie są mikrony. Ja mam mikrony 0,1, 0,2, 0,3, 0,5, 0,8, 10. No sporo mam tych mikronów. To jest akurat 0,1, a ten był chyba 0,2. Tak. Tak. Albo 0,3. Już wytarte ma tutaj to wszystko, nie? Ale mikrony absolutnie, absolutnie. Następną rzeczą, którą wykorzystuję bardzo często, jak widać nawet po starciach tutaj tych wszystkich napisów, ten jest wykorzystywany rzadziej, to są tomboły.
Ja tych Tombowów mam sporo kolorystycznie. Jedne lubię bardziej, jedne lubię mniej, ale generalnie bardzo, bardzo często ich używam do zakreślania, podkreślania różnych rzeczy, więc bardzo Tombowy polecam. Również polecam Color Dotsy. Jeśli jesteście osobami, które lubią listy, no to Color Dotsy sprawdzają się wyśmienicie, no bo to są po prostu, wiecie, to jest po prostu narzędzie do robienia kropek, tak? Do robienia kropek. No a tutaj mamy zwykły taki wkładzik, końcówkę, którą można sobie po prostu coś zapisać. Bardzo lubię te Color Dotsy, bardzo, muszę się napić. Bardzo lubię te Color Dotsy, bo ja lubię listy, tak? Więc wykropkowane zadania to są wykropkowane zadania. No i ja oczywiście oprócz zwykłych długopisów, których też mam na tony po prostu tu w swoim otoczeniu, bo był taki czas, że ja bardzo gubiłam długopisy, więc tych długopisów mam tutaj naprawdę na tony dookoła siebie. No i to wszystko. Oprócz takich zwykłych żelowych długopisów, ja używam piór. Ja bardzo lubię pisać piórem. To jest pióro, które było wykorzystywane z niebieskim atramentem i czarnym atramentem. Pióro na naboje. Ja tu chyba używałam Parkera nabojów, ale coś mi się stało ze stalówką. I bez względu na to, jak bardzo ją czyszczę, płuczę i jak dobrych używam nabojów, no Parker to jest chyba niezła marka, nie? To pióro nie chcę pisać. Ono bardzo pachnie moimi perfumami, bo ja w przeróżny sposób starałam się wyczyścić tą, wiecie, stalówkę. I według porad na YouTubie i według specjalistów od piór, no nie działa tamta stalówka, po prostu nie działa. Mam jeszcze takie pióro z czarnym atramentem i to jest takie pióro, gdzie tutaj za pomocą tej takiej plastikowej poduszki napełnia się atrament z buteleczki. Tak, i tu mam atrament czarny. To nie jest jakiś, wiecie, markowy atrament, tylko po prostu kupiony w sklepie papierniczym.
I to pióro takie atramentowe, tylko to pióro jest bardzo lekkie. Nawet jak się napełni tutaj atrament, bo ono jest teraz puste, nawet jak się napełni tutaj ten atrament, to ono jest bardzo lekkie. To pióro moje, ono już było w miarę takie ciężkie. Jak się założy z tyłu tą skuwkę, no to rzeczywiście czuć je w ręku i nim się bardzo dobrze pisało. Natomiast to pióro, to jest moje najnowsze pióro, za naprawdę nieduże pieniądze, dwufunkcyjne, bo teraz mam włożony nabój, po prostu, nawet miałam włożony nabój. Natomiast ono ma też ten, wiecie, to narzędzie, w którym się wkręca, czy możliwość zamontowania tego narzędzia, do którego nalewa się atrament, tak? Znaczy zaciąga się atrament. Już Wam pokazuję, o co mi chodzi. No i co, zgubiłam już to? A nie, nie zgubiłam, przełożyłam, bo podróżowałam ostatnio i nie mam tutaj. Ale to jest taki tłok, nie? Nakręcany i nim się wkręca atrament. To pióro ma dosyć grubą stalówkę, myślę, że nawet taką 2-milimetrową, więc ten napis piórem jest dosyć gruby, ale nie leje, nie, atrament z niego nie wypływa, co jest bardzo często zdarzającym się problemem piór, szczególnie tych piór nie markowych, nie? No ale wiadomo, że nie wszystkich nas stać na pióro za parę tysięcy złotych, tak? Więc raczej oscylujemy tam w 100, może 200 złotych za pióro, nie więcej. Ja odkryłam taki sklep, który nazywa się Pióropuszek i oni zajmują się właśnie dystrybucją różnych piór i atramentów i mają takie kolory, zestawy atramentów kolorowe, z których ja też chciałabym zacząć korzystać. I mają pióra, no mają też pióra bardzo drogie, tak? Tak jak mówię, za parę tysięcy złotych, ale mają też pióra w cenie naprawdę dostępnej dla zwykłego zjadacza chleba, który lubi pisać piórem, tak? To jest taki sklep, w którym też znajdziecie takie pióra. Dowiedziałam się też w tym roku, że są w Warszawie organizowane targi takie piśmienniczo-piórowe, głównie z nastawieniem na pokazanie właśnie piór i różne marki się wystawiają. Znaczy może nawet nie marki, tylko dystrybutorzy chyba bardziej, czy sklepy, w których można dane pióra kupić. No i tam patrząc na relacje na YouTubie, No to powiem Wam, że no się działo. I tam można było popatrzeć na, czy kupić, nie? No, kupić pióra. Też w przeróżnych cenach, naprawdę w przeróżnych cenach, ale no już takie, wiecie, pióro marki pióro, nie? A nie pióro marki krzak. Dobrze, no i do planowania, jak już mamy czym pisać, to przydałoby się mieć w czym pisać. No i dla mnie absolutnie wciąż i zawsze najlepszym z możliwych jest planer B5. Ja akurat uwielbiam planery od Pani Swojego Czasu. Firma Pani Swojego Czasu już nie istnieje, powtarzam to ciągle. Jest teraz pracownia Budzyńskiej. Olka od czasu do czasu, czyli raz do roku wypuszcza planery. To jest planer B5. To jest reprodukcja jej obrazu na okładkę. Idzie do mnie już nowy na 2025, ale drugą połowę, bo ten jeszcze starczy na początek 2025. Więc tamten myślę gdzieś tak maj. Idzie do mnie, ma przepiękną okładkę, na której jest mandala namalowana. No jest po prostu przepiękny. Jak przyjdzie, to Wam go pokażę. Jest po prostu rewelacyjny. Ale mam też inne formaty planerów. To jest mini planer też od Pani Swojego Czasu. I on też jest tak samo zorganizowany jak ten duży. Też ma kartki w kropki, tylko ma ich tam mniej, bo tamten ma 256, ten ma 179, ale też ma na początku spis treści i ma na początku kalendarze, więc jak dla <coughs> kogoś planer B5 jest za wielkim formatem, no to ten planer to nie jest A5, to jest jeszcze mniejszy format. Znowu mam tutaj, macham rękoma. 21,2 okładka, tak? 21,2 na 13. Taki jest wymiar, no może na 12 z kawałkiem. No, bez grzbietu 12,2, z grzbietem 13, tak? To jest taki wymiar, czyli taki na wysokość kartka A4, natomiast na szerokość połowa chyba A4, tak mniej więcej połowa A4. No i tak już parę razy Wam pokazywałam, to jest moje miejsce na zapisywanie różnych pomysłów, nazwałam go pomysłownikiem, czyli taki mój codzienny planerek do zapisywania Do zapisywania moich pomysłów. Jak mi coś przyjdzie do głowy, oświeci mnie jakiś, wiecie, jakiś pomysł, jak co będę robić w danym czasie, gdzie, co planuję w 2025 na kanale, na przykład jakie tematyczne prace chciałabym robić i takie tam różne, wiecie, rzeczy. No to mam sobie tutaj taki mój pomysłownik. Tu przykleiłam sobie te kartki, naklejki zwycięstwa ważne i coś tam, bo po prostu chciałam je przykleić, nie? Żeby jakby zlikwidować arkusze, na którym miałam jedną albo dwie naklejki, bo było mi zwyczajnie żal ich wyrzucić. Więc je sobie po prostu przykleiłam tutaj do tych pamiętniczków, nie pamiętniczków, tylko pomysłowników. No i tutaj mam jeszcze jedną rzecz, której do tej pory nie widzieliście, ale ja ją cały czas testuję. Na którymś z moich filmów powiedziałam, że ten planer A5 jest dla mnie trochę za duży. Znaczy, nie, źle, wróć. On nie jest dla mnie za duży. On jest dla mnie idealny, tak? Bo ja mam miejsce, żeby w nim wszystko zaplanować, napisać, rozpisać, prowadzić efektywność doby, zapisywać swoje rutyny, robić plany dnia czy dni, bo różnie plany dni moich wyglądają w różne dni, inaczej wygląda plan. I jest uzależniony od bardzo wielu rzeczy, na przykład od tego, czy pracuję w danym dniu z biura, czy z domu. Więc inaczej się ten plan dnia po prostu rozkłada, inaczej wyglądają poranki na przykład, inaczej wyglądają popołudnia. No bo te godziny pracy wyglądają oczywiście tak samo, tak? No więc nigdy nie zrezygnuję z planera B5, nigdy. Natomiast planer B5 w twardej okładce ma to do siebie, że jest ciężki. Natomiast to nic nie waży, tak? Nawet to razem wzięte do kupy nic nie waży. I to można zawsze wrzucić do torebki i zawsze mieć pod ręką. I ja chcę mieć ten pomysłownik pod ręką, ponieważ pomysły wpadają do głowy w różnych dziwnych miejscach, tak? Nie tylko kiedy siedzę przy biurku i nad czymś kminię, ale też wtedy, kiedy właśnie jadę autobusem, albo samochodem, albo pociągiem, albo siedzę w kawiarni i czekam na koleżankę. Wtedy mi dużo rzeczy fajnych do głowy przychodzi i ja muszę mieć miejsce, żeby je zapisać. Mogłabym je nagrać na telefonie, ale trochę durnowato wygląda człowiek siedzący w knajpie i gadający sam do siebie do telefonu, nie? No więc nie. Muszę mieć coś, żeby sobie zapisać. I postanowiłam sobie wypróbować. To jest akurat podróbka, bo to jest mniejsze niż notes, ten oryginalny, a w oryginale mówimy o notesie tygodniowym Hobonichi. Nie zdążyłam już kupić Hobonichi w Polsce na 2025 rok, więc postanowiłam kupić sobie coś na kształt Hobonichi.
I spróbować wykorzystywać go do takich planów i celów, które, znaczy nie celów, planów, które odbywają się poza domem. Czyli ja ten notes mam zawsze ze sobą, kiedy jestem poza domem, tak? Więc łatwiej jest mi do niego zajrzeć i zobaczyć, co tam miało zostać zrobione. On ma też Future Log. Ja sobie pozaznaczałam weekendy na razie na kolorowo. No i tutaj w 2025 roku będę jechać na pewno na spotkanie w Tykocinie w lutym, więc też sobie to zaznaczyłam na razie. Nic więcej tutaj zaznaczonego nie ma, no bo ten podstawowy Future Log, którym ja się posługuję, jest w tym dużym planerze, tak? Ale tutaj w razie czego na szybko, gdyby mnie ktoś zapytał, czy może się ze mną spotkać 12 października, no to ja mu powiem, że nie, bo nie. Nie, bo jestem wyjechana, czy tam coś mam zaplanowanego, nie? Tutaj mam miesiące i oczywiście, że nie mam zamiaru przepisywać tego, co jest zaplanowane w miesiącu w tym moim dużym planerze B5. No nie mam zamiaru tego przepisywać, tak? Natomiast tutaj znowu prowadzę swój, wiecie, swój celownik zdrowia, a w zasadzie diety, a w zasadzie gubienia kilogramów. Więc tutaj zapisuję sobie kalorie, które zostały pochłonięte i zostały wytracone, i jakie są dopuszczalne i tak dalej. No i tu będę prowadzić też trackery wagowe, nie? Ale no to tu mamy 2025, ten grudzień to jest taki, wiecie, zrobiony trochę na próbę i to tutaj zupełnie niepotrzebnie rozpędziłam się, nie? I zapisałam sobie też, przeniosłam sobie te same cele, które mam w 2025, co ja gadam, w dużym planerze, ale tutaj celem powinny być właśnie coś związanego z tym jedzeniem, kaloriami, dietą i tak dalej. No i tak będzie to wyglądać. Tutaj sobie planuję takie rzeczy, wiecie, które są poza domem do zrobienia, że tam nie wiem, co mam kupić, gdzie mam co załatwić, pójść na badania, rejestrację i takie inne rzeczy. No i jak widzicie, tutaj nie ma naklejek, tak? No dobra, są tam 3. Ale no nie jest to prowadzone jako bullet journal, tylko po prostu jako taki planer do wyjścia, żeby kiedy nie mam przed sobą tego planera dużego, żebym mogła sobie, prawda, zobaczyć, co ja mam tam zaplanowane w danym dniu do zrobienia, kiedy jestem poza domem.
Listy zakupów nawet tutaj nie wpisuję, bo mam do tego aplikację, tak, do listy zakupów w telefonie, więc nie, tutaj też tego nie prowadzę. Ok, to są takie moje niezbędniki, że tak powiem, do planowania, tak? Ja te rzeczy, o matko, no przecież nie powiedziałam o najważniejszej rzeczy. Ludzie. No przecież nie powiedziałam o naklejkach. Ja kupuję naklejki w Tosiakowie. Wiadomka. I to są naklejki, bez których ja już nie potrafię żyć, bo mi się nie chce tego pisać. Jaki jest dzień tygodnia albo jaka jest data dokładnie. Ostatnio malowałam trackery, bo zapomniałam przykleić. No ale mam też takie naklejki, wiecie, po prostu, które są ozdobnikami dla danej strony. No i jakby, no nie muszę tego udowadniać, że to wykorzystuję, tak? No mam te naklejki, bardzo dużo mam tych naklejek wszędzie, w każdym tygodniu. Ten listopad był kawowy, taki fajny, październik był taki fioletowy, halloweenowy, superowy, bardzo mi się podobał. W ogóle wszystkie mi się podobają. Jesienny był fajny, w ogóle jesienny jest inspirowany moją ulubioną kolekcją papierów z Craft O'Clock, czyli Autumnarial. No, przepiękny był ten miesiąc. A ja we wrześniu zaczęłam ten planer. No więc w każdym miesiącu używam tych naklejek bardzo, że tak powiem, miętnie. A zapomniałam o nich powiedzieć. Sorry, Tosia. No ale używam tych naklejek do kupienia w Tosiakowie co miesiąc nowe. Można, ale oczywiście nie trzeba, ale zachęcam, bo one ułatwiają życie, tak? Szybko się nakleja, szybko się robi tygodniówkę. Zresztą kilka tygodniówek jest na kanale, więc możecie zobaczyć, podobnie jak planowanie miesiąca, też można zobaczyć. A nowe planowanie miesiąca stycznia będzie pewnie w pierwszą sobotę stycznia, nie? Albo no, w pierwszą sobotę stycznia raczej. Więc zachęcam, jeśli ktoś zamierza zacząć swoją przygodę z planowaniem, to nie trzeba mieć wypasionych zeszytów, nie trzeba mieć wypasionych notesów w 4 formatach. Nie, wystarczy jeden. Wystarczy tak naprawdę zwykły zeszyt kupiony w papierniczym, coś do pisania, może jakiś jeden kolor do podkreślenia ważności czegoś i też można tak zacząć. Tak, można zacząć. Natomiast wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Im bardziej się zagłębiamy w dany proces, im więcej z tym procesem planujemy, pracujemy, tym więcej rzeczy chcemy mieć. Tak jest niestety z każdym hobby. Czy to jest szydełkowanie, czy to jest scrapbooking, czy to jest, nie wiem, malowanie, odnawianie mebli. Z każdym hobby jest tak samo. Im głębiej w las, tym więcej drzew. No dobrze, to tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Dziękuję Wam za cały rok spędzony ze mną.
Na tych naszych pogadankach o planowaniu. Nie porzucamy tego w 2025. Jest jeszcze wiele rzeczy do opowiedzenia i pokazania w procesie planowania. I mam też dla Was niespodziankę. Do każdej osoby, która skontaktuje się ze mną na Instagramie, mój Instagram jest na dole w opisie tego filmu. Każda osoba, która się ze mną skontaktuje na Instagramie, dostanie ode mnie plik, taki PDF, z moją subiektywną wersją podejścia do planowania w rozpoczęciu nowego roku. Zapraszam zainteresowane osoby serdecznie. Do zobaczenia. Pa, pa!